Elo, elo, 3, 2, 1, 0. Dzisiaj Wam pokażę ważną rzecz w grillu. Kiedy nakładamy kiełbaski na ruszt albo szaszłyki, sery, kurczaki i inne dobrodziejstwa. Wtedy, kiedy widzicie, tak jak teraz, jest biały osad na węglu, na drewnie. Wtedy to jest pora do położenia i tak właśnie tutaj mamy przygotowane szaszliki, jak ostatnio. Szaszłyki lubią temperaturę. Proszę powykładać. Widzicie tutaj wszystko. Nie na językach ognia. Wtedy to jest zdrowiutkie, wspaniałe. I aż chce się jeść. Ile średnio, ktoś się zapyta, szaszłyków robimy? No to wszystko zależy od spustu tak zwanego. Na 3 osoby ja uważam, że 10 szaszłyków to jest ok. Te szaszłyki ważą około 2 kg, czyli po 700 gramów zjadamy na michę, plus jakiś chlebek, pieczywo, bułeczka i do tego oczywiście szklaneczka, winiunia. Ja zaraz pokażę, jakie winko, czym można nawet teraz troszeczkę polać też szaszłyki. Za chwileczkę Wam pokażę. No właśnie, i tu już widzicie, w szklaneczce jest winiunio czerwone. Można co niektóre szaszłyki, ale to tak delikatnie, po kropelce. To zawsze wpłynie na oczywiście, a resztę wasze zdrowie. A przyjemny zapach się robi. Tu mamy też dmuchawkę. Proszę pokazać, jak dmuchawka działa. Delikatnie teraz, delikatnie podmuchać, proszę. Widzicie, dmuchawą ręczną. Minimalnie już wystarczy. Za chwilę będziemy obracać. Tu widzicie, już się jakieś pojawiają soczki pierwsze. No, za chwilę Wam pokażę, a ptaki jak się cieszą, że będzie impreza. O, teraz nawet tutaj taki szybki najazd zrobimy.
Niesamowite. Szaszłyki, ciąg dalszy, elo elo, 3, 2, 1, 0. Pozdrowienia dla Żanety, Iwy Przyrodniczki, Paweł Wantulok, Stanisław Kowalski. I za chwilę jeszcze inne osoby wyróżnię. Oczywiście Gocha Gola, Mr. Cize 06, Okiem Działkowca, Marlena Najman El Testosteron. Oczywiście pozdrawiam też Rafatusa. Elo, elo, wino wypite trochę. My oczywiście obracamy teraz szaszłyki. Widzicie, kurczak się robi biały. Mięso kurczaka tutaj na tym ostatnim specjalnie jest takim szaszłyk tylko z kurczaka. To dla osób, które nie lubią warzyw i jedzą samego hamburgera bez kotleta, a na grillu jedzą samego szaszłyka. Ja go pokażę, może on się już trochę zespawał. Ale widzicie, wszystko ładnie. Można za chwilę obniżyć oczywiście. Jak to wygląda. Tutaj Wam pokażę za chwilę, jak się powinno tak tym winem robić. Elo, elo, 3, 2, 1, 0. Dzisiaj do popicia będzie na grillu Karmi. Pozdrawiam wszystkich. Jeszcze chciałem życzenia oczywiście dla Sylwester K. i Darek S. Stali kompanii wyjazdów zagranicznych. Poszukiwacze skarbów. Jeden szukał ostatnio skarbów u jednej z Rosjanek. <laughs> Skarby są zawsze w różnych miejscach, bardzo schowane. Podobno musiał nawet zastosować maszynkę do golenia, ale to jest osobny temat na osobny film, na innym portalu. Ponownie obrót. Wykonujemy obrocik.
Napiszcie, czy lubicie kolorowe bardziej, czy... Mówię o szaszłykach oczywiście, czy bardziej kolorowe lubicie, czy bardziej takie jednorodne jak ten. No możecie też napisać, czy lubicie <laughs> kolorowe wody. Wiadomo, nie? Jeszcze zdrówencyjko, hej, siema. Elo, elo, 3, 2, 1, 0. Przed chwilą byłem w jednym miejscu, tu na terenie babci ogróda i zobaczycie, pokażę wam, jak fajnie wygląda, jak już po połowie maja paprocie zaczynają fajnie dawać takie refleksy zieleniny. To jest niesamowite i to chciałem wam, za chwilę wam pokażę właśnie taki inny plan z ogrodu babci. Babci Leokadii, hej. Wiem, że nie każdy lubi takie widoki, ale ja lubię rzeczy dobre, miłe, namiętne, refleksyjne. I bez względu na to, czy jest spirytusik najwydestylowaniuchniejszy, czy nie, to widzicie, fajnie przyrodę tutaj widać, słychać i czuć. Obcowanie z przyrodą w ogóle jest wspaniałe, bo ludzie wtedy mają czas na przemyślenia i mają różne takie ciekawe pomysły im do głowy też przychodzą. A paprocie, kiedyś wam chyba pokazywałem już kwitnięcie paproci. Pora kwitnienia 24 czerwca, noc Kupały oczywiście. Niedługo wam pokażę aparaturę do spirytusu i inne urządzenia rektyfikacyjne, kolby i tak dalej, i tak dalej. A tutaj wam jeszcze pokażę, bo maj jest taki ciekawy. Wiem, że obiegliśmy trochę od szaszłyków i od grillowania, ale przyznacie, że widok jest wspaniały. Pozdrawiam Iwę Przyrodniczkę. Tutaj te nasadzenia to babcia wspólnie ze mną komponowała kiedyś. Czy ja tak podałem taki przykład w sumie, ale też lubię. Widzicie, tutaj są już następne kwiatki, ale tutaj wam pokażę coś ciekawego, co bardzo ja lubię, a mianowicie maki. Są różne, a tutaj są już takie, pora właśnie kwitnienia. Maki są piękne. Wiem, że w ogrodzie w sumie można bardzo wiele rzeczy pokazywać. W ogóle taka kompozycja też tutaj jest piękna. Jak widzicie.
Niesamowite. Jeżeli ktoś się lubi relaksować przyrodą, to na pewno jest to teraz maj. Piękna pora, kiedy można wszystko zaobserwować. Za chwilę przechodzimy do szaszłyków. Stawiamy teraz na niższy poziom. Na takim węgielku naprawdę delikatnym. Wykonujemy ostatni obrót w sumie. Tutaj niektóre sobie pozamieniamy. Słyszycie, to ładnie skwierczy. Zaraz przystępujemy do konsumpcji. Wam życzę zdrowia, ptaki ćwierkają. Hello, hello, 3210, jeśli się podobało. Będzie mi miło, jak będzie 10 lajków pod filmem. Dla miłośników przyrody to też jest chyba nieduży wysiłek. Pozdrawiam Was serdecznie. Jeśli się podobało, oczywiście to wbij subskrypcję, jeśli jesteś nowym użytkownikiem kanału StarTV. Elo, elo, 3210. Pozdrawiam serdecznie i życzę oczywiście miłej niedzieli. Jutro też jest dzień wspaniały. Siema, zapraszam jeszcze oczywiście dzisiaj na premierę z gry 20:15. Elo, elo, 3210, Tigers Glory. Walka tygryska. Siema, hej.